Siema. Dzień dobry. Albo siema.
Dzisiaj, dzisiaj będziemy,
Babka Grany!
no, gdzie będziemy przywoływać
Nie, przepraszam, nie, przepraszam. Babcia Pająk z babcia Grany.
taka, no, i to będzie takie straszne.
Idziemy do garażu właśnie i tam będzie babcia gra Grany. Jak, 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 jak zasubskrybujecie ten kanał, choć, chociaż jednym, jednym lajkiem, to zrobimy kolejny taki sam.
I obserwację dajcie.
No, z, ba z
No.
Bardzo podobnie.
babką Grany będziemy akurat.
Albo, albo ze Slendermanem. Dobra, zapalamy się.
No albo, albo ze...
Słyszeliście to? Takie? To światło było.
Dobra. To bo ja będę rysował, czy ja, ja rysuję tą kredą babci pająk.
Babcie pająk.
Na tej ścianie narysuję babci pająk.
Nie, dawaj na podłodze. Tutaj niech będzie.
Nie, na tej ścianie narysuję.
Ale po co na ścianie?
Zobacz.
A co jak na nas ktoś przyłapie?
Niech pasy krzaku, rysuję.
Po prostu nałóż sobie takie nóżki.
Rysuję, rysuję jakąś taką słabą babcię pająk. Dobra, jest.
To drzwi, to nic.
To jest babcia pająk.
A jeszcze głowę dorysuj.
O kurde, dobra, zmazałeś mi.
No głowę dorysuj jeszcze.
Dobra, rysuję jakąś głowę babci pająk.
Już, dobrze.
Włosy ma jakieś, dobra, to jest babcia pająk.
No!
No kurde, dobra, mam tę babcię pająk, ja narysuję jakieś serduszko.
Ale musisz ten dorysować jej, żeby ona była taka dobra, wiesz?
No ma, dobra, ja nie umiem rysować.
Musisz jej dorysować tej łapy. I, i już jeszcze raz, jeszcze raz tutaj zrób to.
No, ty pisiłem pomył.
Dobra.
Co to za ser serce? No nie wiem, że żyje niby.
Dobra, po prostu jeszcze to koło, no, odrysuj. Odrysuj, co tutaj było. Już. Dobra.
To, to jest babcia pająk, tak to normalnie umiem rysować, umiem
Mm. To jest taka babcia pająk.
Pojawiło się.
rysować.
Pojawiło się, widziałem głowę.
Napiszcie w komentarzu, y, czy, y, czy dobrze, dobrze rysuję, czy źle rysuję. Napiszcie w komentarzu.
No.
Dawaj.
No i dobrze, właśnie tutaj.
Jesteśmy i chyba... A, ja, a jak przywołać e, ten?
Nie wiem, po prostu ją narysowaliśmy.
Babcia Pająk. A no właśnie.
Po prostu ją na, na ten, narysowaliśmy.
Na Malfona? Nie, poczekaj, nie.
Bo no właśnie tam, tam wszystkie potwory czemuś zawsze tam się pojawiają.
No, chyba tak.
No.
A to był Świntus.
My chcemy...
Um, Hagi Wagi.
Hagi wagi.
No bardzo dużo było. Po prostu.
Chyba mama.
Nie, czekaj.
A nie, mama nie.
A klasna to co?
Tutaj po prostu bardzo dużo ludzi było.
Ej, czy on się tak pojawi?
Ej, bo my zawsze kiedy klaskamy... Ojej, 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 ojej. Idzie, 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 o nie, o nie, o nie, to nie ma drzwi, to nie ma drzwi, to nie ma drzwi, to nie ma drzwi.